I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm
Cześć, witam Was na kanale Beskidzki Hodowca w kolejnym vlogu z hodowli. W tym filmie pokażę Wam moją nową karmę dla papug. Jest to mieszanka dla papug średnich. Pierwszy raz taką mam. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jest ona bez słonecznika. A tutaj mam takie odpadki z domu dla kur. I też zaraz się nimi zajmiemy. Tutaj widzicie skład samej paszy, a raczej karmy. A sama karma wygląda następująco. Zaraz ją damy papugom i myślę, że będą zadowolone. Tutaj mam taki hak, żeby powiesić tą wiaderko. Tutaj jak widzicie brahmy. Okej, ale ja tam jeszcze mam jedzenie dla kur. Mam już jedzenie dla kur. To są całkiem zainteresowane. Dla nich to już będzie wszystko. Trzeba jeszcze dać reszcie. Jestem już u niebiesko-czarnych. Mi się również należy trochę dobrego.
A teraz mogę wam również pokazać moje dwie nowe samice papug nimf. O, widzicie je teraz dwie od lewej. Bo okazało się, że mam 3 samice najprawdopodobniej i 5 samców. Więc poszukałem jakichś samic białogłowych w okolicy. No i się udało. Pewności oczywiście też nie ma, że to są samice, no ale wierzę na słowo sprzedającemu. Zobaczymy, jak to będzie, jak dostaną budki. No jak na razie są tu jeszcze dwie faliste. Ponieważ na razie zrezygnuję z falistych, takich zwykłych. Będzie tu tylko para falistych koroniastych. No i te 5 par nimf. Okej, ale wracając do kur, to ja idę karmić je dalej. Czubatki też muszą dostać coś dobrego. Tam w tle widzicie parę szeków. Samiec się pięknie puszy. Myślę, że na pewno tu jakiś przyjdzie zaraz paw zainteresowany, co tu się dzieje. Są bardzo ciekawskie. No, już idzie samica szeka. A w tle się samiec puszy. Na tyle widzę, odważna nie jest, ale trochę jej rzucę tam dalej. Tutaj jest Stefan, który nadal pięknie się puszy. No, on oczywiście musi się odwrócić do samic, które w tej chwili niestety poszły. O, teraz się pięknie znowu odwrócił do nas.
No i jesteśmy już u srebrnych, jak widzicie. Ładnie się niosą, więc też im się coś należy. Jak widzicie, nawet jest jajko do zebrania jedno. Zostało mi jeszcze trochę marchewki i buraków, więc myślę, że dam je kurczętom. A na sam koniec pokażę wam świeżo wyklute kurczęta, które są w mojej hodowli. I na koniec sobie je przełożymy do nowego miejsca, bo obecnie są nadal w gnieździe. Więc cóż, przechodzimy dalej. Zacznijmy od najstarszych kurczaków, które się trochę jednak boją. Nadal jest 9 sztuk, na szczęście nic nie odpadło. Kurczęta mają już 2,5 tygodnia. Tutaj mają wodę. Odwróciłem to, żeby nie wchodziły tak do środka, bo wcześniej nagminnie wchodziły i moczyły sobie łapcie, więc stwierdziłem, że to obrócę i będzie prościej kontrolować to, żeby nie wchodziły. Teraz jestem u moich kurczaków z inkubatora. Właśnie dałem im świeżą wodę. No i niestety widzę, że robią tu mocny syf, bo całą paszę, którą dostały, rozrzuciły wokół. No i tak to niestety jest. Na tą chwilę jest tu 24 kurczątka. Maransy, raukana, miks tych dwóch ras, no i oczywiście brahmy miniaturowe. No ale one też buraka dostaną i mam nadzieję, że będą nim zainteresowane. A jak nie teraz, to może później. Ale myślę, że zjedzą. Są już pierwsi zainteresowani.
Tutaj mają jedną lampę, pod którą głównie siedzą, ale tutaj jakby było im zimno, to na noc włączam też drugą. Ale teraz z racji, że są nowe kurczęta, to możliwe, że jakoś tutaj inaczej poukładam, ale jeszcze się zastanowię dokładnie, jak to zrobić. Wy już niedługo się dowiecie pod koniec filmu, a ja jeszcze nie do końca wiem. Resztę, która mi została, myślę, że zostawię im tutaj. Na ogólnym wybiegu, one też to chętnie zjedzą. Paw opal, czarnoskrzydły. Troszkę mi kuleje, zauważyłem. No ale żyje, myślę, że przejdzie mu to. No jak widzicie, jestem już u moich najnowszych kurczaków. Jest ich pod nią spora gromadka. Najbardziej cieszą mnie te sztuki. To są srebrzysto-faliste dokładnie. Jakieś brunatno-faliste jeszcze mamy. I cóż, ja je teraz przeniosę do nowego miejsca i zaraz wam je pokażę i podsumuję ten lęg. Miałem już iść, ale powiem wam, że wygląda to cudownie. Dlatego chciałem wam to jeszcze nagrać.
No i te kurczęta, które właśnie widzicie, zostały na swoim miejscu. A te wraz z kwoką dałem tutaj zaraz obok, ponieważ nie chcę ich na razie dawać na pole, bo jeszcze jest troszkę zimno, więc na razie, póki są jeszcze takie małe, niech tutaj zostaną. Paszy im jeszcze nie będę dawał, ale dam im na pewno marchewkę, bo kwoka jest na pewno bardzo głodna po takim czasie inkubacji. I pierwsze, co im dam, to myślę, że będzie to woda. Woda jest ważna, żeby na początku samym dać kurczątkom. A więc tak, co do samego lęgu. Początkowo jajek, jeśli się nie mylę, było 20. Część, jak pewnie co niektórzy kojarzą, było w inkubatorze. Po prześwietleniu odpadło mi tylko jedno jajko, więc zostało 19. Jedno jajko podczas inkubacji powiedzmy gdzieś się zapodziało. Obstawiam, że po prostu zgniotła jajko i tyle po nim było. Więc zostało 18 jajek, z czego wszystkie były oczywiście zapłodnione. Jedno jajko od czubatki polskiej niestety zadeptała i zgniotła jajko i skorupkę, przez co kurczak nie miał szans, żeby się wykluć. Czyli zostaje nam 17 jajek. Ostatnie jajko, które się nie wykluło, jeszcze wczoraj wieczorem było naklute. Niestety jak przyszedłem rano, kurczak był martwy, no i nie dał rady się wykluć po prostu. No i takim oto sposobem mamy 16 kurczaków, co daje nam wynik, myślę, bardzo dobry. I tutaj mamy tak, wszystko oczywiście brahmy miniaturowe. 4 sztuki są srebrzystofaliste, 3 sztuki są brunatnofaliste oraz 9 sztuk mam po stadzie niebiesko-czarnych. I co jest dokładnie niebieskie, a co jest dokładnie czarne, jeszcze się dokładnie okaże. Ale obstawiam tu mniej więcej pół na pół. Ale wydaje mi się, że jednak z przewagą niebieskich. Dałem tutaj na razie lampę. Podłoże, jakby ktoś pytał, to jest piasek.
I cóż, myślę, że to by było powoli na tyle w tym filmie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Oczywiście subskrybuj kanał. Skomentuj, co Ci się podobało bądź nie podobało. No i leć oglądać inne moje filmy. Cześć!